I Eldon Arioni Hunter na mikrofonie i witam was razem z Diabełem w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Siema, siema.
I play the ba- Cześć.
Mamy całkiem niezłego morderca, bo ma y, mały ping.
Tak, Mm.
To może nie poszedł do szkoły.
Znaczy, to, że ma mały ping, to nie znaczy, że jest dobrym mordercą.
Też tak może być. W ogóle zapomniałem jakikolwiek darów sobie dać, także trochę zlamiłem.
Dary, dary losu. Ja chyba też nie wziąłem. Znaczy, zdecydowanie nie. Zapomniałem.
Także zobaczymy, widzowie fani, jak to będzie. Kolejny odcineczek. Poprzednio nie było diabeła i mnie nie uratował przed złą wiedźmą, ale teraz jest diabeł.
o, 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 teraz cię uratuję.
Teraz mnie uratujesz, no.
Podwójnie.
Teraz mi się wydaje, że mi pomożesz. W ogóle bardzo fajny odcinek był u diabeła, także zobaczcie sobie koniecznie. Tam był odcinek po prostu, no nie wiem jak go nazwać, no ale...
Tego typu.
Tego typu, no to był odcinek tego typu, także już chyba wiecie jaki to był odcinek.
No, tylko był troszeczkę wcześniej, tam parę dni musicie cofnąć sobie.
Takie, takie parę dni, tak, bo ja teraz sobie postanowiłem, że będę sobie nagrywał z tygodniowym zapasem, ponieważ yy, to będzie dla mnie lepszejsze i będę mógł się skupić fajniej na pracy i będę zadowolony tego typu. Więc jęczący magazyn.
Grown in storehouse, the Macmillan State. Tego typu.
Tego typu. Gdzie tu mamy generator?
Ah, fuck the generator, I see some money, friend. Time is money, friend.
A, tu widzę. Dobra, ty jesteś obok mnie w takim razie.
Tak, zbieram totem, tak? To ty byłeś tą
Tak, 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 tak. No ja tylko Grażyną gram na razie.
No, rozumiem. Ja sobie teraz Nea zacząłem. czterdziesty level mam na niej wbity.
Jak coś, to naprawiam tutaj. Zapraszam do pomocy.
Bo sobie zacząłem teraz rzeczywiście ogrywać trochę bardziej tych survivorów i muszę pobijać większy level, żeby perki odblokować, nie?
Mhm. Ojojoj. Ło, świetny test umiejętności.
Ten tomer. Kurczaki.
To jeszcze nie wiemy, na kogo gramy.
Na pajaca jakiegoś, który nie podnosi. Co tam się wydarzyło? Dlaczego on nie jest podnoszony?
No właśnie nie wiem.
O, dobra, już jest. Bop.
Dobra, lecimy.
Time is money, friend.
I tu mamy chyba zaraz drugi.
Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba,
A, tu jest, dobra, mamy.
Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Co ty robisz?
Ba, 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 ba. Dobra, już naprawię.
<laughs> Jaki mister odwalacz Bright.
Nie wiem,
Ty, ale... O chuj chodzi temu zabójcy.
Maybe she's, uh, he's drunk. My friend.
A to dlatego do szkoły nie poszedł.
A, ha, ha, ha. No tak, rozpoczęcie szkółki to trzeba walnąć, wiesz, jakieś...
No, no, no.
Wiesz, gościu jak jest, nie? Nie.
Ni. Benz.
Pyk. Tego typu. O, tu mamy następne. Where you? Where you are?
Biegnę do ciebie.
A da.
O, tu totemik jest.
A da. Nie.
Podaj mi zniszczyć totemik.
A gdzie ty jesteś? W którym miejscu?
Obok generatora tego, co robiliśmy.
O, o. Gdzie? Słyszę tutaj. Kurde, pęknął już.
Przy generatorze jestem. Dobra, teraz.
Dobra, chodź.
Lecę, lecę. A tu mieliśmy kolejny, zobacz.
No właśnie, ja nie mówiłem. Hop. Co tu się wyrabia, tak rzeknę?
No właśnie, nie wiem.
Trzeci raz powala tego samego typa.
No. I to obok nas, uważaj.
To jest huntreska.
Powiesił na haku. Może lecieć zaraz w naszą stronę.
Idzie w naszą stronę?
Nie, poszedł gdzieś dalej.
Nie. To jest trzeci, który my robimy?
Tak. Mamy jednego awka jakiegoś.
Dobra, weź co to rób.
Dobra, ja se robię. Zszedł sam.
Hip-hop, nie, gościu mu pomógł. To jakieś totalne bambino.
Sprawdzę jakieś szafeczki.
Nie, no powiesi go.
No tu obok jest, dobra. Kurde, dostałem. A, ale mnie pierdolnął.
Dobra.
Powiesił mnie obok, dobra. Jestem, jestem.
I see.
Szkoda, że no... Dobra, widzę, jedna osoba w środku robi generator. Chyba, albo się bandażowała.
Nie no, już cię idzie ściągnąć.
Próbuję mnie teraz zdejmować.
Jezus Maria, co za pajac. Dobra, uciekaj ta. Siataj, daj ta.
Jak coś mam apteczkę, to się mogę pierdolnąć sam.
Dobra. No, pajacu.
On się trzyma po tej gdzieś części. A nie, po tamtej, dobra. Dalej trochę jest.
Piwniczanka to była uskuteczniona.
To po tej stronie trzeba by coś zrobić. Jakiś generator. Jest tu coś?
Idziesz go uratować, tego typa może?
Nie, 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 widzę go. Czekaj.
Dobra, lecę po niego.
Gdzieś tu niedaleko mnie biega, ale... On jest przy tym magazynie na środku.
Tak, ale mi się pytałem, czy idziesz typa hukować, ale już go wziąłem.
A, a, sorry, zawiesiłem się. Laga mózgu złapałem. Walę kolejny generator na łeb.
Rób, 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 rób.
Robię, robię. Serio tamten gościa?
Disney.
Dobra, widzę, widzę. No tego się Semtomera chyba nie uratuje już. Widzę, że tam dzielnie walczysz z nim.
Tu na monoweb zajebałem.
Czemu tamten kurwa nic nie robi?
Oj, chuj, dętka. Robi, robi! A nie, robię, robicie we dwójkę.
Tak?
Ta.
Dobra, zaraz cię zdejmuję w takim razie.
No, lecę do piwniczki.
Spoko, spoko.
To ty zrobiłeś, ty?
Tak, ja zrobiłem.
No gość tu blisko robi ten e, silnik też.
Widzi mnie? Dostałem hita.
Biegniesz na typa, biegniesz prosto na typa, co robi silnik?
No sorry. Elo. Kurwa, dostałem strzała.
Dobra, przegramy to, wiesz o tym?
Bardzo możliw, no.
Kurwa, ale bez sensu. Strasznie bez sensu, bo to był easy match. Strasznie easy match.
No, leżymy wszyscy.
No to... Elko. Najgłupsza przegrana.
Idę docią, a nie, nie idę. Aż idę sam się podłożyć po prostu. Na haka.
No ale tak to jest, jak gra się z debilami. No Runkys też, kurde, powinien mnie dawno ściągnąć na samym początku, tak to byśmy coś ugrali, bo ja sobie go tam bejtowałem trochę, ale co z tego? Najgłupszy mecz na świecie. Jeszcze pod haczem. Hacz jest na górze.
Może wyjdę.
A temptuj teraz. Na górze masz hacza.
A, nie.
O, dobra, nie udało się.
Nie.
No cóż, bez sensu. How many minuten miałeś tam nagrania?
To mu się udało. No dziesięć minut mam.
O, idealnie, patrz.
Idealnie, panie kochany.
Dobrze, gościu.
No dobra, raz się przegrywa, raz się przegrywa, widzowie fani tego typu bęc. Także no, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w, w opisie, chciałem powiedzieć w ofierze. <laughs> No, także to by było na tyle.
Bo wiedzę, macie wszystkie.
K C was widzowie, do następnego, trzymajcie się and yo!
Siema, siema.